Znajdujemy się w katowickim Rondzie Sztuki na wystawie Bad Romance. Tytuł wystawy zaczerpnęliśmy z utworu pop gwiazdy Lady Gagi. Ma opisywać tak naprawdę romanse, koluzje pomiędzy dziełami znajdującymi się w kolekcji mBanku, a też romansie czy koluzji kapitału ze sztuką.
Projekt powstał jakieś cztery pięć lat temu pod nazwą M jak malarstwo. Doszliśmy do wniosku, że będziemy wspierali e, młodych twórców, młodych malarzy.
Zbieramy się raz na jakiś czas, zastanawiamy się, jakich artystów, których jeszcze nie mamy w kolekcji, chcielibyśmy dołączyć, a później zastanawiamy się, które prace tych artystów, których wybraliśmy, chcielibyśmy włączyć. Zasada jest bowiem taka, że albo mamy dobrą pracę, albo nie mamy jej w ogóle.
Na wystawie znajduje się około czterdzieści trzy obiekty malarskie. Mamy około czterdzieści dwie osoby twórcze, które, których prace się tutaj znajdują.
Do kolekcji dostał się obraz między innymi o tytule Gdy przymykam czarne oczy i chciałam tym obrazem przedstawić i pokazać rozdźwięk pomiędzy tym, co odczuwamy, gdy właśnie zamykamy oczy, ponieważ są to skrajne uczucia. Z jednej strony mogą być bardzo przyjemne, ja zamykam oczy, gdy odczuwam przyjemność, czysto fizyczną, ale też gdy jem czekoladę, gdy biorę prysznic, ale również zamykam oczy, gdy się na przykład boję, gdy zasypiam, gdy mam negatywne myśli, gdy się chcę odciąć od świata rzeczywistego.
Obraz, który trafił na wystawę, to jest obraz zatytułowany Studium Białej Gołębicy. Jest to praca z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest to praca jakby dla mnie ważna, jakby cieszę się, że ona trafiła do tej kolekcji, bo była to praca, która zapoczątkowała pewien nowy wątek, którym teraz się też zajmuję. Konkretnie jakby nowożytną interpretację i nowożytne przedstawienia gołębicy pokoju, jakby rozumiane już w tym rozumieniu jako symbol trwałego pokoju między narodami.
Ta malutka, najmniejsza na wystawie, to jest moja praca. I to jest praca, która odnosi się do sensualności. Ma wydźwięk erotyczny z jednej strony, ale też jest ym, wyrazem emocji, więc ten wydźwięk emocjonalny, bo może też być wyrazem złości. Pokazywanie języka to jest coś, co, co robimy czasami. I też małe dzieci badają świat właśnie y, przy pomocy języka, więc y, myślę, że ta praca ma y, kilka wymiarów i można ją interpretować na wiele sposobów.
My z jednej strony staramy się włączyć do tej kolekcji takich młodych twórców, młodych podkreślam, bo to jest kolekcja tylko młodego malarstwa, którzy już osiągnęli dość mocną pozycję na rynku, już są dość znani, już sprzedają swoje prace i trudno, żeby ich zabrakło w kolekcji, bo oni stanowią o, o sile tego młodego malarstwa, ale też szukamy młodych artystów, takich, którzy jeszcze nie przebili się do takiej powszechnej świadomości, czasami są jeszcze przed dyplomami.
Ta kolekcja jest fajnym dowodem na to, że można dobrze wspierać młodych twórców i, i warto to robić, ponieważ no, kreatywność jest czymś niesamowitym i wręcz magicznym, jeżeli chodzi o współczesny świat.
Zapewnia nam to funkcjonowanie i możliwość tworzenia i traktowania tego jako pracy, a nie tylko jako pewnego rodzaju hobby, gdzie niektórzy po prostu mylnie tak to czasami naszą pracę i sztukę traktują.
Jestem zwolennikiem tego, żeby one żyły, to znaczy, że powiedzmy, nie wiem, po dziesięciu czy iluś latach one mogą być przedmiotem sprzedaży i odbudowy funduszy.
Zapraszam widzów Onetu do odwiedzenia Katowic i zobaczenia wystawy Bad Romance w Rondzie Sztuki.